Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Realme siedem pięć G kontra Motorola Moto G pięć G. Motorola Moto G pięć G Snapdragon siedemset trzydzieści cztery giga ramu w przypadku smartfona od Realme, czyli Realme siedem pięć G, MediaTek Dimensity osiemset U, sześć gigabajtów pamięci RAM. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, który jest szybszy, który lepiej zarządza otwieraniem aplikacji, pozostawianiem ich w pamięci RAM, zarządzaniem nią. To samo robimy w przypadku gier, więc lecimy. Pierwsze co? Allegro. Teoretycznie Motorola. No to sobie damy tak. Następnie mamy, co ja tutaj naklikałem, dobra. AliExpress. Realme. Ceneo. Też dla Realme. Zdjęcia. No prawie że remisowo. H B O Go, Realme, Ipla, też dla Realme, jak dojadę kropka p l, Realme, mapy, no tu chyba szybciej Motka, wszystko, player kropka p l, no sorry, źle zrobiłem, nie to co trzeba otworzyłem, jeszcze raz, jeszcze raz, player kropka p l, no widać, że chyba Realme szybciej troszkę. O L X, no minimalnie Motka, pyszne kropka p l, Realme, Glovo, tu również szybciej Realme, na Motorola czekamy, sklepy, Motorola, Spotify, Realme, TapTalk, też Realme, TripAdvisor, no teoretycznie chyba Motka, tak to wygląda mniej więcej. Następnie mamy Twitter, Realme, Uber, też Realme, Wykop dla Realme i mamy YouTube, Również Realme. No widać, że ten MediaTek Dimensity osiemset K w wersji U naprawdę szybka sprawa. Dobra, porównajmy sobie pamięć RAM. Tu mamy sześć, tu mamy Motorola niestety tylko cztery. Zobaczmy, jak te smartfony zarządzają tą pamięcią. Widać, że Allegro już poza ramem, AliExpress podobnie w obu. Ceneo sytuacja identyczna, galerie. No, <laughs> na razie nie widać, żeby Realme miał więcej RAMu. No też praktycznie wszystko jest na razie poza ramem, co widzicie. Jak dojadę, to samo. Mapy. No tu w końcu mapy w pamięci RAM. Player tak jakby w ramie tutaj też. O L X reset w obu. Pyszne kropka p l to samo. No to sorry, to się dopiero odpaliło to. Glovo, no też resety. Sklepy w obu smartfonach w ramie. Spotify poza ramem. TapTalk to samo. Jedziemy dalej. TripAdvisor, sytuacja taka sama. Twitter, no źle, źle w obu smartfonach. Realme wygląda, jakby w ogóle tych sześciu gigabajtów pamięci RAM w tym smartfonie nie było. Wszystko jest poza ramem, więc no kiepsko. Wyczyśćmy sobie pamięć, przejdźmy do tego samego testu w przypadku gier, więc zaczynamy. Asphalt dziewięć. Czy w grach będą jakieś większe różnice? No cóż, jestem ciekawy. Na razie oba smartfony widać, że ten jest trochę szybszy, ale co do ramu, no to obydwu naprawdę działa to źle. Jak na ten rok troszkę tego ramu zdecydowanie za mało. No i czekamy, co tutaj? Pierwsze Realme. Motorola jeszcze się nie uruchomiła gra. Czekamy. No dopiero teraz. Dobra, następnie Asphalt osiem. Po samym dotknięciu i przełączeniu w tryb. No i tutaj coś sobie dociąga, no trudno, nie będziemy powtarzać. W takim razie widać będzie, że pewnie wiadomo, kto będzie szybszy, trudno. Temple Run dwa. O, tu jakiś konfig dochodzi, zapomniałem kliknąć to, żeby tego nie było, ale to i tak nie przeszkadza w tym, żeby Realme było szybsze. A byłoby zdecydowanie szybciej z racji tego, że jeszcze konfiguracja sobie gry dociągała. Dobra. Następnym tytułem jest Subway Surfers. Jak tu wygląda sytuacja? Czekamy, czekamy i co tu się doczekamy? Realme również szybsze. Jak widać. No, no czekamy dość długo. Dopiero teraz. Jedziemy dalej. Dead Trigger dwa. Również Realme szybsza, i to bardzo. Dobra. Następnie mamy Asphalt Extreme.
Znowu Realme. Tu jeszcze chwila, jeszcze chwilę. No, zdecydowanie lepsza opcja niż Snapdragon siedemset trzydzieści, na pewno. To muszę przyznać. Kolejną grą będzie Unkilled. No, czekamy, czekamy. Znowu Realme szybciej. I ostatnim tytułem będzie P U B G Mobile. No już widać, że ten Motorola nie ogarnia. Mówiąc krótko. No i co tutaj się pokaże? Co będzie szybsze? O, i ten coś dociąga. Dobra, trudno. No jak zwykle w P U B G. Nigdy nie wiesz, kiedy coś będzie się dociągało. No ale widać ewidentnie, że Realme jest szybsze. Zobaczmy tylko szybko, co jest jeszcze w pamięci. No tutaj widać Asphalt dziewięć w Realme trzymana. Następnie ósemeczki asfalty w obu poza ramem, czyli się ubiły. Kolejnym tematem będzie Temple Run dwa. W obu jest poza ramem, tak? No kiepsko. Subway Surfers tu jakby tu w ramie i tu też, tylko że już coś motka przycina. Tu jesteśmy w pamięci, tu mamy restart. Następnie mamy Asphalt Extreme w ramie. Tu jest restart Motorola. Unkilled. Obu w ramie nie jest, tylko w Realme. I mamy ostatnie P U B G Mobile. No tu tak jakby zostało w ramie i w drugim też. No dobra, no szczerze mówiąc widać, jak to wyglądało. Porównanie Realme zdecydowanie lepszą opcją. No jeżeli chcecie, zastanawiacie się nad tymi dwoma smartfonami, to wiadomo, wybierać tego po lewej. Tyle, tyle odnośnie tego porównania. Odnośnie Realme, jakie motki macie playlistę, możecie porównać i zobaczyć porównanie z innymi smartfonami. Dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!